No niestety generalnie my mamy słabość z mężem do kupowania koni z, że tak brzydko określę, defektami. Te koniki mają oderki egzemowe, dlatego że mają tak zwaną lipcówkę. To jest po prostu nic innego jak uczulenie na ukąszenia owadów. Działa to w ten sposób, że jeśli je pogryzą meszki, to je wszystko swędzi i się drapią, ale drapią się do stanu, gdzie zdzierają z siebie po prostu skórę do krwi i trzeba je przed tym zabezpieczać. Dużo ludzi pozbywa się takich koni, bo no jakby trzeba bardzo dużo dać od siebie tym koniom. No i tak to właśnie jest z tymi końmi. Wiecznie sobie coś zrobią, a koń to nie samochód, części nie wymienisz.
No niestety nie.
Jak tam nóżka?
Teraz jest tutaj dramat pod kątem, że co tydzień, co 2 tygodnie jakaś zwierzyna, znaczy zwierzęta gospodarskie są zagryzane, albo ostatnio też była sytuacja, że łania była na placu zabaw zagryziona przez wilki. Ja jestem zdania, że jednak powinien być jakieś odpowiednie odstraszanie wilków od domostw, od gospodarstw. Tak samo jakieś płoszenie czy tam odstrzały takich samotników wilków, które są najbardziej groźne, wchodzą na gospodarstwa, póki co zabierają psy, jakieś tam kozy, jakieś drobne zwierzęta. Przy wieczornym karmieniu koni jeszcze mieliśmy je koło domu, a nie mieliśmy z tyłu ogrodzonego, no to faktycznie wilk podszedł do naszego psa, tylko na szczęście żona była na tyle czujna, że chwyciła psa i widłami odganiała wilka, żeby sobie po prostu odszedł. Tak samo przez tą sytuację z wilkami jesteśmy zmuszeni, żeby lepiej pozabezpieczać nasze pastwiska, aby też konie przez sezon letni mogły całodobowo na tych pastwiskach przebywać. No pewnie to będą jakieś siatki leśne, dodatkowe słupy betonowe, no i oczywiście nasz niezawodny pastuch elektryczny.